Grzegorz Szczepanik, M M A kropka P L. Jesteśmy w klubie S cztery. Naszym gościem jest Antek Chmielewski. Antek, od razu na początek, e, jak powrót do K S W? Podoba ci się coś takiego znowu? Czuj-, czujesz, czujesz to, co było kiedyś? Brakowało ci tego?
E, tak, zgadza się. Fajnie, jakby powiedzieć, jakby powiedzieć, wrócić na tak zwaną falę. Ja tam, jakby powiedzieć, nie chwaląc się, trochę już jakiś czas temu już wróciłem na właściwe tory walcząc. E, tam wcześniej dałem też parę dobrych walk, między innymi z Sylwestrem Borysem, z Arkadiuszem Żabą, z Winsteinem. E, także tych, tych, tych walk teraz z Witosem też niedawno, także tych walk ostatnimi czasy udawało mi się dodawać całkiem niezłe. No i na K S W tak zwana kulminacja, walka, nie wiem, bardzo mi się udała, bardzo dobrze się pokazałem i jak powiedzieć, wracam na, na, na właściwe tory i już teraz tylko, tylko, tylko każde zwycięstwo będzie mi przybliżało do, kole-, do kolejnych sukcesów.
A powiedz, bo w pewnym momencie twojej kariery mm, wydawało się, że, no, że gdzieś to już jest bliżej, bliżej końca e, niż, niż, niż jakiegoś wielkiego boomu znowu i, e, i, i się odrodziłeś. I coś, mm, kojarzysz ten moment, w którym tak naprawdę się to wszystko odwróciło i ludzie znowu zaczęli wierzyć w to, że ty możesz znowu osiągnąć sukces?
Tak, ja był taki moment, kiedy pierwszy raz po takiej poważnej rozłące od K S W walczyłem w Rosji na galach, e, tam głównie wygrywałem. I Mirek Okniński się do mnie zgłosił z propozycją walki z Bartoszem Fabińskim, żebym powalczył na P L M M A, żebym powalczył w Polsce. No i od tamtej walki oczywiście ona mi tam nie poszła za dobrze, nie byłem z niej zadowolony, ale już mniejsza o to, ale już chodzi o to, że zostałem w teamie u Mirka, popro-, powiedział mi: Antek, zacznij trenować u mnie, ze mną, z chłopakami, ja cię normalnie przyjmuję i, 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 i rozwijaj się, bo jest w sobie potencjał i masz szansę jeszcze walczyć o wysokie trofea. I odkąd zaczęła się współpraca z Mirkiem, już czułem, że, że właśnie, że ktoś mnie prowadzi, ktoś mnie trzyma w ryzach i, i, i tak już zostało i widać tego efektu.
A powiedz mi, jak się układa współpraca z Mirkiem? E, publicznie Mirek jest dość kontrowersyjną postacią, tak? Jak to wygląda tak naprawdę od środka?
No, <laughs> no, wszyscy wiedzą, jaki jest Mirek. Mirek jest specyficzny i trzeba po prostu też na, się go nauczyć. E, on też, jakby powiedzieć, z biegiem czasu ewoluował i też zaczął, jakby powiedzieć, e, trochę inaczej z ludźmi funkcjonować. Myślę, że to wszystkim na dobre wychodzi jemu i nam.
Mhm, dobra. E, może jeszcze zanim porozmawiamy chwilę o K S W, no to, to bym chciał się jeszcze zapytać, bo jesteśmy tutaj w S cztery, e, i tak naprawdę ja nie wiedziałem do tej pory. Prowadzisz tutaj treningi i też tutaj trenujesz, tak?
E, tak, jestem tutaj trenerem grupy średnio zaawansowanej, z którą jeżdżę na zawody amatorskie. Mam też paru wychowanków, którzy już startują zawodowo z dużymi sukcesami.
Także no, jestem tu trenerem już od ponad roku, od, od roku mam bardzo liczną tutaj grupę, także zapraszam chętnych na zajęcia ze mną wtorki, czwartki i soboty. Prowadzę te zajęcia. Dwa, że też trenuję tutaj sobie, bo, bo też jestem, jak powiedzieć, zawodnikiem S cztery. Jest tutaj bardzo dobre zaplecze pod crossfit, pod siłownię, re-, reszta siłowni S cztery też jest otwarta dla mnie, także bardzo dobry układ tutaj mam, także dziękuję właścicielom za, za, za to, że też uwierzyli we mnie i dali mi szansę prowadzenia tutaj zajęć.
Mhm, a w, y, u, u Nastula Okniński też prowadzisz jakieś zajęcia?
Nie, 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 to jest, tam jest Nastoland Okniński Team, oni zrobili grupę zawodniczą, tam jest grupa zawodnicza, tam stricte trenujemy, sparujemy i tam, tam główne przygotowania moje pod M M A tam się odbywają.
Mhm, dobra, e, to przejdźmy tak w takim razie do tej walki na K S W ostatnim. E, no nie boję się tego użyć, wielki powrót e, Chmielewskiego na K S W i to w naprawdę fajnym stylu, mm, ale tam w pewnym momencie on cię naruszył. Mocne to było?
Czy nie było to mocne? No, e, poczułem, e, że, że się zderzyłem z nogą. E, troszkę mi się noga ugięła, ratowałem się, bo nie chciałem, nie chciałem się chwiać, tylko bo, po to jest ta klatka, żeby się nią też czasami ratować.
Mhm.
Rzuciłem się na klatkę, żeby złapać jakby równowagę. Doszedłem do siebie i już jak już obalałem, no to, to, to już, to już jak wylądowaliśmy, to już wszystko było okej ze mną.
Okej, e, co dalej w K S W jest dla ciebie?
No nie wiem, no, <laughs> no na razie dałem bardzo dobrą walkę. E, wiem, że będę miał następną. E, kiedy, z kim, dokładnie jeszcze nie wiem. Lu-, tam kibice, ludzie różnie tam spekulują, no ale ja sobie przeciwników nie wybieram. Ja.
To masz drwal?
Jeśli będzie Tomek Drwal, też będę się bił z Tomkiem Drwalem. Nie ma problemu.
Nie masz tam nikogo takiego, z kim byś się nie chciał bić w swojej wadze?
Myślę, że na mistrza jeszcze za wcześnie.
<laughs> Na mistrza jeszcze za wcześnie, okej. Eee, a jak oceniasz ogólnie wagę średnią K S W?
No, moim zdaniem u nas w ogóle poziom w Polsce jest bardzo wysoki M M A i, i no, K S W no, naj, naj, najlepszych ma, no, co by tu ukrywać, no, ma najlepszych na, na świecie zawodników na, polskich w swojej federacji. Jest Krzysiek Jotko, ale on jest związany z federacją U F C, on ma tam wyłączność. E, no ale myślę, że kiedyś nastąpi taki moment, że będzie można któregoś z nas zweryfikować.
Dobrze, a powiedz mi, e, już kończąc tę rozmowę, jaki jest jeszcze taki e, sportowy Cel, do którego Antoni Chmielewski dąży?
Ojejku, no, no, jest,
Jest, jest taki, jest taki sam szczyt gdzieś tam?
jest oczywiście każdy, który poważnie myśli o trenowaniu i, i o, o walkach, to no myślę, że zawsze marzył o tym, żeby walczyć w U F C, w U F C, w najlepszej federacji na świecie i tam być jednym z najlepszych zawodników, a tak naprawdę no, wygrywać każdą kolejną walkę i dzięki temu ma-, marzenia same pewnie się kiedyś tam ziszczą.
Dobrze, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Widzimy się na kolejnej walce na K S W oczywiście.
Oczywiście, dziękuję. Pozdrawiam.